Od dawna zalewacie mojego Instagrama pytaniami, żeby zagrać 1 na 1. Dlatego ostatnio postanowiłem, że wbiję na swojego Discorda i zagram z moimi widzami indywidualne pojedynki. Stawka tych pojedynków była jednak wysoka, bo ten, kto mnie pokona, dostanie ode mnie ulepszenie swojego konta w Fortnite w postaci masy skinów ze sklepu, który otrzyma ode mnie lub innych youtuberów, których wyzwałem na pojedynki 1 na 1. A jeżeli to ty chciałbyś z tego odcinka zgarnąć pakiet fałdolców, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i napisz, jaki jest twój ulubiony skin w Fortnite, a ja lecę znaleźć widza, który dostanie ode mnie ulepszenie konta w Fortnite. Siema Karbo, co tam?
Co ty tu robisz?
Gramy 1v1 w Fortnite i jak ze mną wygrasz, to ci ulepszam konto. Co ty na to?
Pasuje, no.
Walimy się, walimy się. Ty ogarniasz coś?
A gdzie ty?
Ej, nie, ja przysięgam normalnie, nie. Dostajesz skina pocieszenia, ale jak przegrasz ten pojedynek, gramy do 5. Nie, no przysięgam, nie? Ej, musiało mi trafić bezrękiego widza?
Problem. Co ty robisz?
O kurde. Dobra, teraz to się sam pogrążyłem, nie? Pochylisz? Nie no, ejmowa bestia, ejmowa bestia.
Oj.
4-2, ty zdajesz sobie sprawę, że ty przegrywasz ulepszenie konta.
<laughs> Ja się jeszcze rozgrzewam. Spokojnie.
<laughs> Ej, ej, co tak agresywnie? Ja cię chciałem oszczędzić. Dobra, Karbo wybrał sobie Han Solo skina, więc podarunek leci dla Karbo, a ja lecę szukać następnego widza, który będzie w stanie mnie pokonać. Słuchaj, Przemo, jeden przed tobą był, ale nie dał rady, więc musisz się postarać, nie? Dziadek jest dziadek, ale coś tam trafić potrafi. Coś tam, co nie, coś potrafię. No i lecimy w takim razie. Ej, nie, nie dał się. Dobra. No, 2 HP ma, nie? No, dosłownie 2 HP, dobra, jest pierwsza runda dla dziadka. Spokojnie, spokojnie, bez stresu, bez stresu. Nie strollować teraz. O kurde, no to chyba strollowałem. No to chyba strollowałem, no to chyba strollowałem. No nieciekawie jest. Dobra, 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 Przemo się tam dusi, Przemo się tam... 4-1, moi drodzy. Dobra. O kurde, dał mi tą pompą. <laughs> Dobra, Przemo, mam piątą rundę, ale skinek pocieszenia dla ciebie leci, dobra? Dobra, Minksik, to zapraszam na duo. Ej, no, niesamowite. No, <laughs> słuchaj, tak łatwo nie będzie, nie? Aż tak łatwo nie będzie. Dawaj, dawaj, panie, nie bój się, nie bój się tej snajperki, nie bój się. No, daliśmy sobie po hicie, ale niestety, niestety. Dobra. 2-2, 2-2. Słuchaj, kolego, ta bańka niedługo zejdzie.
Dobra. Oj! No i Minkse.
Dobra, taką ścierwę mocno obydwie.
<laughs> Słuchaj, nie no. I tak chyba opór był największy jak na razie. Skina pocieszenia ode mnie dostaniesz, git? Okazało się, że pewnych wygranej na Discordzie było naprawdę wielu, ale dziadek co nieco potrafi. Dlatego wygrana widza nie była aż tak łatwa, aż do momentu, w którym przyszło mi się zmierzyć z Ziemsonem. No słuchaj, no musisz się wykazać, nie? No przed tobą było trzech grajków, żadnemu się nie udało.
No to mi się chyba tym bardziej nie uda.
Nie, a co ty tak na openie sobie przebiegasz, ty jak sarenka? Gdzie cię wywiało?
Kurde, ale dostałem laga mocnego.
<laughs> Dostałeś laga mocnego. Ja widzę, żeby ci się przydał nie upgrade konta, ale upgrade peceta, co?
No.
<laughs> No i tutaj muszę przyznać, że po zobaczeniu, na jakim sprzęcie gra Ziemson, chciałem mu dać delikatne fory. Nie wiedziałem jednak, że przytroluję rozgrywkę aż tak bardzo i zakończy się ona tym. Ej, dobra, ja nie wiem, czy ciebie tak laguje, czy ja nie trafiam, nie? Prawie go przewiozłem. Dasz radę.
<laughs> Oj. O, coś się było.
<laughs> Dobra, nice. Dobra, koniec psot. O kurde, dał mi.
Dobra, teraz trzeba na kuta bandę. O nie, on tam jest.
Ta? Pamiętaj, że ci widzę, nie?
O kur... On jest tu do góry, co nie? Nie, tu widzę.
Do góry, do góry, no. <laughs> Co to za agresja? Ej, nie, nie, nie.
No co za spryciarz.
Udało się. Ej, no kurde, czemu mnie jeszcze... Nie mam pojęcia, co ja robię, nie mam pojęcia, naprawdę przysięgam, straciłem 200 IQ w tym pojedynku. Mam aktualnie na minusie.
Wcześniej też miałeś, więc nie ma różnicy za bardzo.
No w sumie on mnie jawnie, regularnie mnie wyzywa. Łap, łap, łap. <laughs>
Dzięki.
No kurde. Nie, no 4-4 jest, co ja robię?
Nie wiem.
Gdzie jesteś? O kurde.
No nie, no mój komputer sprzedaje.
Ej, nie rób tak! Nie rób tak! Zaskoczył mnie delikatnie. Ej, no patrz, co to mnie ściga, no nie mogę tego. Ej, no zablokowałem się! No zablokowałem się!
Ha, łatwo. Wygrywam to.
Mordo, ty już wygrałeś, do 5 graliśmy. Przyznaję się, przytrollowałem max. Dobra, ale zanim kupię widzowi kolejnego skina, muszę wam coś pokazać. To Lenovo Legion 5 w wersji z procesorem Intel Core i5 13450HX, czyli rozwiązanie stworzone z myślą o graczach, którzy oczekują wydajności w bardzo rozsądnej półce cenowej. Laptopa Lenovo Legion 5 otrzymałem do testów już jakiś czas temu i muszę przyznać, że sprawuje się naprawdę świetnie. Ten model opiera się na procesorze 13 generacji od Intela, który oferuje 10 rdzeni i 16 wątków, a dzięki hybrydowej architekturze z rdzeniami Performance i Efficient, laptop świetnie sobie radzi z wymagającymi grami, ale także z multitaskingiem, takim jak streamowanie, nagrywanie czy montowanie. Intel Core i5 13450HX oferuje też technologię Thread Director, która inteligentnie zarządza zadaniami, co przekłada się na płynność działania bez zacięć, nawet pod dużym obciążeniem. I właśnie dzięki temu sprzętowi mogę robić to, co lubię najbardziej, bez ścinek i zbędnego czekania. Jeżeli też szukacie sprzętu, który nie kosztuje tyle co milion fałdolców, ale działa naprawdę świetnie, to naprawdę polecam sprawdzić Lenovo Legion 5 z procesorem Intel Core i5 13450HX. A ja teraz wracam do wydawania fałdolców, bo widz mnie niestety pokonał. A jeżeli wy chcecie pokonać lagi, to wiecie, co robić. Wszystkie linki w opisie. Postanowiłem jednak dotrzymać swojego słowa i ulepszyć konto Ziemsona. W pierwszym pojedynku o to, kto będzie musiał kupić skina dla widza, zmierzyłem się z szamanem na mapie trickshotowej. Czy pojedynek między dwoma snajperami okaże się wyrównany? I przede wszystkim, czy będę miał szansę pokonać szamana? Zobaczcie to sami. Ej, dobra, ja nie chcę nic mówić, ale czas wystartował, nie?
Dawaj, dawaj.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Ej, ej, ej!
Co ej, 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 co ej, ej, ej?
Falstart. Biegnę, biegnę. No nieźle mnie zrobiłeś.
Easy na szamana, easy na szamana. Ej, 10 minut, to jest mega dużo czasu chyba.
O co tu się robi? O dobra, wygrałem.
Ja pierdolę, spadłem do lawy, no przecież jestem upo jakiś. Ej, szaman, nie chcę nic mówić, ale ja powoli kończę, nie?
No jak kończysz, jak kończysz? Dobra, no to ja muszę tutaj przyspieszyć.
No przyspiesz, przyspiesz, nie?
Będzie koniec.
Pierdziel, jakieś skoki przez wodę, co to jest?
Dobra, dobra, dobra.
Ej, szaman, ty ogarniasz trickshoty w ogóle?
No ja aktualnie wszystkie first try'em robię, tylko że jestem na wodzie teraz.
Ja pierdzielę beka. Przecież jestem z 4 levele przed tobą, nie?
No o to chodzi, że to takie szybkie są. Stary, ja lecę wszystkie trickshoty za pierwszym normalnie.
To czemu jesteś za mną?
Nie wiem.
To jest trochę tricky, ale dałem radę, dałem radę, dałem radę, chill.
Widzę twój nick, widzę twój nick.
Nie, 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 dobra, tam się zatrzyma, tam się zatrzyma na 100%. Dobra, no to... Dobra, to kidoskowe jakieś jest przecież. Jestem chyba mistrzem, ej, dobra,
Ty tak lecisz.
odbieram ci tytuł snajperkozy, nie?
Nie no, nie możesz tak mi zrobić, niemiło.
Nie, serio, serio.
To wybrałeś jakąś mapkę dla dziadków.
Ej, nie dla dziadków, naprawdę, ej, przysięgam, przeglądałem tyle map trickshotowych, no nie da się znaleźć jakiejś trudnej mapy. Ta jest najtrudniejsza, jaką znalazłem, nie? Ta jest najtrudniejsza. Tutaj nie mam pojęcia, jak ja to trafiłem. Wow, holy shit, man, what a trickshot!
No ja cię gonię, gonię cię. Powoli cię doganiam chyba. Nie no, jestem w jakimś lesie, stary, rudym.
Ej, nie, widzę jego kroki! On jest ze mną! On jest ze mną! Nie!
No i free! Martin,
Kurde. Dobra, dobra, spadł, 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 spadł. Nie!
pozdro, pozdro, pozdro.
Jak to przejść? Nie, no gonienie szamana, no przecież to jest...
No w końcu się role odwróciły.
Nie, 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 ja cię złapię jeszcze, spokojnie.
O?
Ej, kolego, mógłbyś coś spartolić na przykład?
No nie da rady.
Ej, dobra, ja tu mam się obrócić w locie i sprzedać. Dobra, dałem radę, easy, easy, easy. Ej, no ja go wypierdzielił do przodu, co to ma być niby?
Ty, ja nie wiem co mam zrobić, nie.
Beka, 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 beka.
A, zrobiłeś to samo co ja, haha.
Nie, dobra, wiem, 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 wiem.
Nie wiesz, nie wiesz, Smarty, musisz się obrócić.
Dałem radę.
Jesteś tuż za mną, tuż za mną, już.
Ten za tobą!
O kurde.
Nie, nie trafiłem!
Dobra. Ej, kolego.
O nie, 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 nie.
Wyprzedzony, wyprzedzony, wyprzedzony.
Nie no, po głowie mi skaczesz.
Dobra, zbieraj serduszka jakby co.
Zbieraj serduszka.
Ej, dobra, dobra, dobra. No nie, no full focus, full focus teraz. Nie mogę. No, jestem debilem, przysięgam.
Co tam moja postać robi?
Gdzie jest ta...
No i snajperka! Nie, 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 nie.
No co tam, jaka wymówka tym razem? Okej. Okej, chill. Nie, no jak, no co?
Jestem takim botem.
Zostało 4 minutki zostały, szaman, tylko chciałem powiedzieć, nie? A ty jesteś dalej za mną.
No tak, to prawda. Jest to lekki problem.
Ja pierdzielę, jestem takim snajperem potężnym, nie? Przysięgam. Ej, szaman, ja nie chcę nic mówić, ale ty zdajesz sobie sprawę, że ty będziesz bulił siano za chwilę?
<laughs> Niestety już się na to nastawiam, ale zaraz się dogonię.
Ej, dobra, zostało półtorej minutek. O kurde, nie.
No ja jestem tuż za tobą. O, przed tobą chciałem powiedzieć.
Ej, ty nie za szybki jesteś nagle?
A stary, nigdy tak skupiony nie byłem na żadnym turnieju.
Ej, no widzę właśnie, no.
O kurde, o kurde.
I czy ja jestem w stanie go dogonić? 20 sekund, 20 sekund zostało. Nie, no nie dogonię go, nie dogonię go, nie dogonię. To jest jakiś odbijacz, na którym się blokuje, dlaczego?
O, to ja wiem, gdzie ty jesteś. No to jeszcze trochę ci brakuje.
Nie. Nie, no nie gadaj. Nie, 2 sekundy, no nie dogonię go, nie dogonię go, nie dogonię go.
Tak jest. Ja pierdzielę.
No i muszę bulić fałdolce, no muszę bulić.
Się tak stresowałem. Ty cały wyścig leciałeś przede mną praktycznie. To jest crazy.
A więc pierwszy skinek ode mnie dla Ziemsona leci. Mam nadzieję, że podarunek się podobał. W drugim pojedynku o skina dla widza zmierzy się z Kebciem na brainrotowej mapie. Trzeba przyznać, że Kebcio poruszał się w tym środowisku perfekcyjnie i rozgrywka była niesamowicie zacięta, ale zresztą zobaczcie to sami.
Ja mam przygotowanie shaderów, stary, mnie pobiera mapę.
A, no to nieźle, nie? No to jedna runda dla mnie, pozdro.
Czemu tu jakiś szczur tańczy? Co tu się dzieje?
No to jest <laughs> TikTok mapa.
O kurde!
Mam nadzieję, że będzie jakiś brainrocik tutaj.
Balerina cappuccina! <laughs> Nie ta muzyka, co tu się dzieje?
Wygrał? Dobra. Starcie tytanów, jedziemy.
Tarcie tytanów, no.
Przypominam, trzeba przetrwać jak najdłużej po prostu, nie?
Dobra, widzowie, jazda z tym dziadkiem, nie?
Od razu musi być ładowany.
Na Fortnite'a, prawie bym spadł.
Padnie, padł!
No to sobie poleciałem, nie?
Rozwaliłem go! Let's go! Nie, no muszę takiegoś TikTok dance'a zarzucić, nie? O kurde, impulsa mam. A tu dwóch jest. Paszo. Pik! Nara!
Ja dziadek już leżę, nie? Ja sobie obserwuję, punkt dla siebie.
Ta, no ja wiem, że leżysz, bo... O kurde.
No i ty też chyba se leżysz, co?
No i...
Ty nawet strzału nie oddałeś, no.
Paszo.
Co jest? Co?
Pik!
Co ty robisz?
Nie wiem, padłem, ale padłem po tobie.
A, padłeś, okej.
Jeden punkt dla mnie, chciałem tylko powiedzieć.
No tak, ale wiesz, że gramy do dwóch przewagi, nie? No.
A to nowe zasady jakieś, tak?
No to już było wprowadzone przez komisję, nie? To już było przez komisję. To już było wcześniej.
Klasyczne oszustwo. Nie widzę kepcia. Nie widzę kepcia. O kurde, co to jest? Aha, nie, to jest ta linka.
O, a co to jest? Ja mam jakąś losową bronię, nie wiem, co tu się dzieje?
Nie no, ja potrzebuję jakiejś broni, no.
Goofy ass bronię! Zabiję jakiegoś lampanolina! Wrzucam chłopowi czepiaka, no.
Nie no, ja skądś dostaję? Skąd ja dostaję? Mordo. Ile ty masz HP?
Gdzie jest dziadek? Gdzie jest dziadek? Ja potrzebuję dziadka wyeliminować. O kurde, jakie sprzętu jest.
No co, jak on nie dostał, no? Nie! Ja pierdzielę, padłem, padłem. Ty żyjesz jeszcze?
Żyję i mam się dobrze, ty dziadek widzę, że obserwujesz mnie. Leży.
Aha, no to nieźle. Nie, no jest 1-1, jest 1-1, no nie wytrzymam, no.
A, to jest to, dobra. A jak ja wygram, to dostaję 3 punkty, nie? Jakbyś oglądał aktualizacje komisyjne, to byś wiedział.
I już oszukuję Menda. Dobra, możesz kogoś zlikwidować? Nie wiem, pokazać jakieś umiejętności, jakiegoś skilla, coś?
Leży. Leży.
Aha, widziałem właśnie. Ej, masz spleszę, masz spleszę, chilluj bombę.
No a... O, faktycznie, dobra.
Chilluj, chilluj, chilluj.
O kurwa!
Co ty zrobiłeś?
Ej, ja bo wygrałem! Wygrałem!
Aha! No to nieźle.
I to jest dobre, rotowy król, nie?
Nie, no muszę wygrać teraz, no.
Co za... Jesteś tak...
Dajcie mi dobrą broń na początek, proszę cię, cokolwiek, tylko nie heala. No nie, no grappler dostaję. Nie no, snajperkę.
A no to nieźle. No to niezły Hollywood. No to niezły Hollywood, nie?
No, ja dostaję PMA z jedną sztuką amunicji, nie? Nie, co ja robię? Myślę, że to się dłużej ładuje.
Nie, nie, nie. Chłop ma sprzęt jakiś. On jest jakiś lepszy. On jest inaczej zbudowany. Leży, mam to, mam to! Nie gadaj! <laughs>
Glutka dostałem. O, snajperka. Nie no, zamroził mnie jakąś... Co to jest?
Chłopa Bombardiro Krokodilo.
O kurde. Ty, co jest? Co jest? Co ja zrobiłem? Jestem jakimś ubosiem, przysięgam. Ja mam... Kebcio żyje? Żyje. Pamenda żyje.
No to se poleciałem. Czekaj, to przeżyję może.
Ej, może go oszukam, że padłem po nim, co?
Nie ma fiuta we wsi.
Padłeś, beka z siebie, jeszcze żyje. O, padłem, padłem, nie.
Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
Ej, kto pierwszy padł? Kto pierwszy padł?
No ty, ja znaczy ty padłeś pierwszy chyba.
Fuck.
Unlucky, mega unlucky.
<laughs> Lucky mega, nie?
Ale że ty padłeś tuż przede mną, nie? To ja pierdzielę.
To jest, nie, się tyle dzieje, to jest niesamowite, nie?
No, nie ma czasu na killfeed spojrzeć, nie?
No to szczerze, dopamina to jest na idealnym poziomie właśnie, <laughs> taki fajny TikTokowy poziom. Nie wiedziałem, że to jest do osiągnięcia na Fortnite'owej mapie.
No dobra, trzecia runda za nami, trzecia runda za nami, lecimy, walczymy dalej, tak?
Ja pierdzielę. To może być...
Dobra, muszę to wygrać teraz, muszę to wygrać, bo jak nie, to przegrałem.
Dobra, widzę, to jest do grania, to jest do grania, muszę się serio skupić.
Nie no, dwie przyciągaczki dostałem. Strzelam, trudno. Ej, Ej, walnąłem kepcia.
To co to? O kurde, żyję, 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 żyję.
Bombardilo krokodilo nade mną! Dostał kepcio. O kurde, ale mu dałem. Ej, on jest na hita. No nie! Jeszcze jeden hit! Daj to. Chodź tu, kepcio. Kepcio! Leży! Leży! Beka siebie!
Nie! Smarty to był!
Beka siebie! Ale dobra, muszę ci się przyznać do czegoś.
Do czego?
Oszukałem w poprzedniej rundzie. Ja padłem jako pierwszy.
Serio?
Ja padłem jako pierwszy, tak.
Naprawdę? Czyli ile jest?
No jest 2-2, jest 2-2.
Nie.
2-2 jest.
O fuck, to będzie o wszystko.
No. Aha.
O i spadł, wygrałeś to, dziadek, nie?
Co? Beka!
No.
TikTok dance! Aha. Łatwiutko.
Ja pierdzielę.
Dobra, i każdy z nas ma po winie i teraz decydująca, ostateczna runda.
Jestem.
O kurde, tu ma gościu dobrą skryjdę.
Dobra, tu jest po lewo. O, dziadka mam po prawo, dobra.
Proszę, porcik w pierwszej, porcik w pierwszej.
Nie!
Nie! <laughs> Ej, dostałem laga, nie? Ej, crash gry! Crash gry!
Nie, nie, padł!
Crash gry!
Padł!
Serio, crash gry!
Beka! Nie, no dobra, ja mu... Chciałem mu napalm na mordę spuścić, no przysięgam, no. Zapraszam do sklepu i kupujesz skinka dla widza, tak?
I na lobby. Dobra, dobra, dobra. Dobra, a co kupujemy dla Ziemsona?
No nie wiem, wybierz coś ładnego.
No jest taki mały wybór, że no nie mam pojęcia, co kupić.
Jak mały wybór, chłopie, scrolluję to od pół godziny i nie jestem nawet w połowie sklepu.
A co myślisz o panie nie ma mocy?
<laughs> Ty oglądałeś w ogóle tę bajkę? Dobra, może być i nie ma mocny, może być.
<laughs> Nie oglądałem.
<laughs> Pan i nie ma mocny, może być, jak najbardziej.
Dobra, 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 dobra. Leci, leci, poszedł do Ziemsona.
Trzeci pojedynek stoczyłem z Matkiem. Naszym zadaniem było wyskoczyć samochodem z rampy na możliwie najdłuższą odległość. Ale czy dałem Matkowi jakiekolwiek szanse, czy to jednak on mnie zdominował? Zobaczcie to sami. Ej, dobra, dobra, lecę, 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 lecę.
O kurde.
No i zablokowałem się. Nie, skręciłem, po co ja skręciłem?
Ja cię już nie widzę, stary.
Lecę. Ja pierdzielę, co on robi, ty? Zapomniałem, jak się wózkami lata. I puszczam W. 375 metrów, tylko tyle mam do powiedzenia.
Ja cię, człowieku, nie widzę, ja muszę na epicką odległość widzenia chyba dać. Idę po wózek, bo mi zniknął. Dobra, ja robię rozbieg jak Roberto Carlos. Lecę. Kurde, jak się tym steruję. Ja się wypieprzę na 5. metrze.
Dobrze ci idzie ten wózek, widzę.
102 metry. Adam Mały, no zajebiście.
Ładnie. <laughs>
Dobra, trzeba na spokojnie, bo ja za bardzo się podnieciłem. Ale ty teraz lecę na takim speedzie? O chłopie, bo ty tu robiłeś zakręty, ja w ogóle nie spowalniam. No to chłopie, pożegnaj się. Nie, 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 nie. Ej, nie wiem. 350, nie.
Teraz fura klasyczna.
A ja mam Batmobil, to ty nie wygrasz.
O kurde.
Widzisz, człowieku, to? Widzisz to?
To poleci.
To, czekaj, a ja mam pomysł, bo ja nie mogę tak wjechać, tylko powolutku. I tu nitro.
Ej, on ma taktyki już jakieś przygotowane.
Lecę. O ja 360 na godzinę było. Leć, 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 leć. Nie, no nie gadaj, chyba sobie żartujesz. 425 metrów.
Dobra, lecę, lecę, lecę. Ej, rzuca tym, rzuca tym. 425 metrów miałeś? Puszczam W?
No? Ile?
475 metrów.
I jak ty to robisz? Ty masz jakieś lepsze nitro chyba w tym aucie.
Matek, łatwiutko z tobą, ale dam tobie honorówkę autobusy.
Tu jest nitro w tym? O chłopie, ja wypadnę zaraz z tego toru. Jak mnie rzuca! No dobra. To jest 10 metrów. To jest 0 metrów. Dobra, no ja na piechotę skaczę, trudno. Próbuj mnie pobić.
No to co? No to jedziemy z busikiem, tak?
<laughs> Walkover, walkover. Bo ty pewnie tu masz jakieś, chłopie, X-boosty kupione.
Nie no.
Ja kupuję.
Chłopie, ja tu konto premium kupiłem już, nie?
Gdzie tu się kupuje?
<laughs> 300 metrów busem.
Widzów kupnij.
Zapraszam do sklepu w takim razie. Dla Ziemsona będzie prezencik kupowany.
Dobrze, co jakieś wytyczne? Co to ma być za skinek zainteresowania pana Ziemsona?
Do 2000 możesz mu coś wybrać, no.
No, do 2000. No. Bohaterkę mam. To spoceniec? Skoro z tobą wygrał, to spoceniec chyba może.
On jest spoceńcem mega, mega, no.
Dobra, Ziemson nie ma bohaterki, to kupujemy mu. Ziemson, to na pewno on? Ziemy, syony, ny.
Mam nadzieję.
Dobra, Ziemson, jak nie, to twój brat bliźniak dostał. <laughs> Podarunek wysłany.
No i elegancko. Matek, pokonajcie, to była prawdziwa przyjemność, czysta przyjemność, dziękuję bardzo. Ostateczny pojedynek z youtuberem postanowiłem stoczyć z Manojkiem. Jest to niekwestionowany mistrz Only Upa, innego tego typu wspinaczek, dlatego postanowiłem zabrać go na wyścig na rampie naszprycowanej niebezpieczeństwami. Kto z nas okaże się być lepszym alpinistą i wejdzie wyżej w jedyne 5 minut? Oglądajcie do końca. No i lecimy, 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 Manoyek, nie zasypiaj tam. On już stary, on może przysypiać, wiecie, o co chodzi.
Fuck. Ała, ała, ała. No to szybko poszło.
Wypadłem właśnie. Ja pierdzielę, jest przede mną.
Dobra, misiaki, dajemy czadu.
Ej, grało mi... Jakiś... Ej, co jest? Przecież spadłem!
W sumie jak przegram, to nie będę nawet taki zły, ale wolałbym wygrać z dziadkiem, tak czy inaczej.
Tak!
Dobra, dobra.
Nie zagaduj mnie, przestań mnie zagadywać, bo mi nie idzie.
Ej, to jest takie skomplikowane, wam powiem.
Ej, tam jest Bombardilo Krokodilo.
No czemu to we mnie skręca?
Gdzie jest Manoyek? Niżej jest. Ja pierdzielę, tuż za mną.
Się kitra, nie, no to jest naprawdę amatorszczyzna.
Nie mam sprinta, dobra, jestem w bezpiecznym miejscu.
Dobra, jolo, <laughs> ale się ścigamy.
Zostały ile? 2 minuty, 3 minuty zostały.
Proszę, żeby Smarty zleciał, ale chyba nie zleciał. Biegnij dalej!
Stój! Zatrzymaj się, policja! <laughs> I Manoyek, chodź, nie zgrywaj się, chodź, bo ja czekam na ciebie.
Nie wiedziałem, że jestem na hita. Wszedłem do fury.
Co ty gadasz?
Ale mnie zrzuciło na sam dół i padłem. <laughs>
Walka była naprawdę zacięta aż do momentu, kiedy stało się to. Dobra, padł, padł, padł!
Oj, oj, oj. Dobra, ale chyba będę żył.
Pierdziele, spadł czy nie spadł? Nie spadł! No jakim cudem ty nie spadłeś?
Szybko. Jestem wyżej niż on.
30 sekund zostało. Dobra, dobrze mnie wybiło, dobrze mnie wybiło. Czego niego? 20 sekund zostało. No proszę, no. No nie, no nie, no nie, no mnie zderzakiem, mnie pierdyknął w czoło, no.
O, jak mi przykro, ja se tu na szczycie sobie stoję. No, w końcu ktoś się musiał zdetronizować, tak? Cieszę się, że to ty będziesz wydawał, a nie ja, ale też bym wydał, niech się widzowi wiedzie, tak?
No, słuchaj, Ziemson na pewno się ucieszy.
No, ale wiesz, jednak pozwolę tobie na przykład dwa skiny kupić.
<laughs> No niestety drugie starcie przegrałem i trzeba dla Ziemsona kupić kolejny podarunek. Ziemson, mam nadzieję, że będzie się podobał. Moim ostatnim zadaniem będzie wbicie złota w Fortnite. Niestety będę miał na to tylko jedną grę i jedną jedyną szansę. Jeżeli nie uda mi się wbić złota, do widza trafią skiny za łączną kwotę 10 tysięcy fałdolców. Dlatego stawka jest bardzo wysoka, a moje umiejętności w tym sezonie nieco zardzewiałe i... A zresztą zobaczcie to sami. Dobra, problem jest jeden. Mam tylko i wyłącznie jedną grę i muszę tutaj dać najlepszy możliwy performance. No i jeżeli cokolwiek pójdzie tutaj nie tak, to tak naprawdę GG. GG wtedy się robi. Dobra, mordeczka, jakieś potki, proszę cię, jakieś potki, proszę, daj mi jakieś potki. Kroki tu są. Dobra. Palę wroty, palę wroty, palę wroty, palę wroty. Ja pierdzielę, co to jest za karabin? Co to jest za karabin? I dostaję z boku, o kurde.
Chłopie, co ty robisz? Dropik, a tam jest typ. Mordo. Ej, ty zginiesz, wiesz o tym? Mordo. Ej, on się nie rusza. I chłop samolotem w niego wleciał, to mój frag był! Ja mu ten samolot zniszczę. No siedzi w krzaku, menda. No siedzi w krzaku. Wiesz co? Ja mam dla ciebie taką niespodziankę. Pyk, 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 pyk. Nie, no muszę w niego wlecieć, no. A, bo on się mieczem. On się mieczem będzie blokował teraz. No i niestety pomimo moich najszczerszych starań, ranga jaką uzyskałem to srebro 1. No i widzowie, 10 tysięcy fałdolców kolejne leci do Ziemsona. Słuchajcie, na moim koncie jest prawie 20 tysięcy fałdolców i lecę wydawać je dla Ziemsona. Ziemson, uwaga, uwaga, myślę, że taki Porszak na początek musi wlecieć. To jest 3000 fałdolców prawie. Oprócz Porszaka myślę, że Luke tutaj musi jeszcze wjechać. No i 1200 fałdolców kolejne dla Ziemsona poleciało. No dobra, słuchajcie, eleganckie buciki dla Ziemsona, myślę, że też mu się przydadzą. 1400 fałdolców, bo mam 400 fałdolców taniej, nie wiem czemu, nie pytajcie mnie. Dobra, no słuchajcie, Ziemson chyba Sabrinki nie ma, no to trzeba elegancko Sabrinkę dla Ziemsona tutaj kupić, no nie może być innej opcji, no. No i niestety zostało mi 0 z 5 podarunków, czego nie zauważyłem, nie wiedziałem, że jest taki limit. Dlatego Ziemson dostanie jeszcze ode mnie taką kartę fałdolców na 5000 V-Bucksów i myślę, że będzie zadowoleni. Jeżeli chcielibyście wziąć udział w takim odcinku, wbijajcie na mój Discord, wbijajcie na mojego Instagrama, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. A ja się żegnam, trzymajcie się, cześć!